Witamy serdecznie wszystkich mieszkańców naszej wsi. Witamy wszystkich naszych przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Jak zapewne już Państwo wiecie, startujemy do Rady Gminy Miejska Górka. Przez ostatnie lata byłyśmy radnymi i reprezentowałyśmy naszą wioskę. Dzisiaj spotykamy się w tym krótkim filmiku, aby pokazać, jak zmieniła się wieś przez ostatnie 5 lat naszej kadencji.
Drodzy mieszkańcy, nasi wyborcy, znajdujemy się na terenie zespołu szkolno-przedszkolnego w Konarach, przed budynkiem, o który remont zabiegaliśmy. Odrestaurowany obiekt służy uczniom. W starym budynku w 2020 roku przeprowadzono gruntowny remont. Koszt całkowity to prawie 850 tysięcy złotych, w tym 500 pozyskano z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Resztę pieniędzy dołożyła gmina. Stoimy na drodze, której przebudowy nie mogli doczekać się chyba wszyscy. Jest to droga łącząca gminę Miejska Górka i gminę Pakosław. Realizację zadania wykonano w 2021 roku. Długość odcinka drogi to 990 metrów, koszt to prawie 2 miliony złotych. Dofinansowanie ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg to 1 353 218 zł.
Następnie, jak się obrócimy, znajduje się droga do cmentarza. Drogę tę o długości pół kilometra wyremontowano wraz z chodnikiem. Dziś już nikt nie pamięta dziur, wystających studzienek i ruchu lewostronnego. Drodzy mieszkańcy, droga śladowa za cmentarzem to odcinek 360 metrów, koszt 80 tysięcy złotych. Ułatwia on dojazd do posesji znajdujących się za nami i do cmentarza. Drodzy mieszkańcy, będziemy się starać o finalizację budowy parkingu przy cmentarzu, który poprawi bezpieczeństwo wszystkim odwiedzających nasz cmentarz.
Również w programie Budowa i modernizacja dróg na terenie gminy Miejska Górka ujęto i wyremontowano drogę tzw. łącznik, a przez mieszkańców nazywana przy ulicy. Droga ta stanowiła ogromne zagrożenie dla pieszych i rowerzystów ze względu na duże nierówności. Koszt remontu to ponad 350 tysięcy złotych.
W mijającej kadencji Rady Miejskiej udało się wyremontować drogę na Zapłociu. Wymieniono nawierzchnię jezdni z betonu asfaltowego i wymieniono oraz przełożono kostkę chodnikową. Jak pamiętamy, droga była w bardzo fatalnym stanie. Jadąc tą drogą w czasie deszczu kałuże chlapały na elewację domów, a wystające pokrywy studzienek kanalizacyjnych zagrażały komunikacji. Długość drogi to 1 km, koszt to prawie 2 miliony złotych. Dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład.
Znajdujemy się na drodze śladowej z płyt betonowych, jakich u nas wiele, która powstała również w 2020 roku do posesji numer 143. Długość drogi to 180 metrów, szerokość 4 metry. Koszt to 26,5 tysiąca złotych. Dofinansowanie z budżetu województwa wielkopolskiego. Będziemy się starać o kontynuację tej drogi do następnej posesji w stronę na Topólkę. Staw w Konarach. Jest to miejsce, przy którym marzy nam się, aby było to miejsce rekreacji, spacerów z dziećmi, na wypoczynek, na siłownię zewnętrzną. Będę dążyć, aby powstała tu wiata przede wszystkim dla młodzieży, do spotkań i integracji, bo takich miejsc najbardziej brakuje nam w Konarach. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
Drodzy mieszkańcy, stoimy na starym boisku szkolnym. Tu od pokoleń nasi mieszkańcy spotykali się na lokalnych imprezach. Dziś to boisko przypomina trochę łąkę, ale jeszcze w tym roku ma powstać hala sportowa. Na realizację tego zadania gmina pozyskała dofinansowanie rządowego programu Olimpia w wysokości 2 450 000 złotych.
Będzie to miejsce aktywności i rozwoju. Kluczowym elementem projektu jest pełnowymiarowe boisko do piłki ręcznej. Dzieci będą miały możliwość uprawiania różnorodnych dyscyplin sportowych, takich jak piłka halowa, koszykówka czy tenis. To miejsce, gdzie będą mogły rozwijać swoje umiejętności i pasje. Dodatkowo w obiekcie ma się znajdować mobilna strzelnica laserowa. Wokół hali będzie boisko i plac zabaw dla najmłodszych. Znajdujemy się na drodze powiatowej w stronę Grąbkowa. Drodzy mieszkańcy, niestety nie wszystko nam się udało, pomimo starań, wizyt i pism do powiatu. Na chwilę obecną został ogłoszony przetarg na remont nawierzchni. Będziemy nadal zabiegać o chodnik przy tej drodze, szczególnie dla dzieci tu mieszkających. Mam nadzieję, jeśli dacie nam Państwo 7 kwietnia szansę na kontynuację i realizację naszych dalszych planów, postaramy się w następnej kadencji je zrealizować.
Korzystając z okazji, chciałybyśmy bardzo serdecznie podziękować panu burmistrzowi Miejskiej Górki Karolowi Skrzypczakowi oraz radnym gminy za dobrą i zgodną współpracę.
Również chciałybyśmy bardzo serdecznie podziękować całej załodze w gminie pracującej przy inwestycjach naszej wsi.
W naszej wiosce są też i piękne miejsca, które zawdzięczamy Wam i Waszej inicjatywie. W jednym z nich znajdujemy się obecnie. Za takie miejsca, za inicjatywę i zaangażowanie pragniemy Wam serdecznie podziękować.
Jesteśmy radnymi, które pracy się nie boją i jak trzeba zakasają rękawy. Współpracujemy z Kołem Gospodyń Wiejskich, Sołtysem, Radą Sołecką oraz Ochotniczą Strażą Pożarną w Konarach, czego efektem jest zakup nowszego wozu bojowego. Współorganizujemy Dzień Dziecka, Dożynki, Dzień Matki, Dzień Kobiet, festyn na zakończenie lata. Naszym głównym celem na najbliższe lata jest kontynuacja drugiego etapu przebudowy drogi Konary-Piaski.
Remont świetlicy i przeznaczenie na potrzeby wsi, podjęcie starań zmierzających do remontu dróg powiatowych, modernizacja oświetlenia ulicznego, wspieranie przedsięwzięć społecznych o charakterze kulturalnym, sportowym, oświatowym.
Zachęcamy do udziału w wyborach 7 kwietnia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Liczymy na Państwa głosy.